Dzwonię do banku, podaję sumę. Panie Szymczyk, ja pana nie rozumiem. Bo takich sum to sam nie rozumiem. Bill Gates nie odbieram, nie muszę. La, la, leci na siano. Ty długi, ale nie jak jamnik. Na bani drogi diament. Wypolerowany. Siano skacze jak stoch. Louis Vuitton, zwykły śmieć. Bogaty i słodki jak shake. Ty rower, ja Jumbo Jet. Drop it like it's hot. Podjeżdża szofer i dzwoni w ten gong. Serwuję homar, a nie jakiś dorsz. Tak dużo siana, że mam tego dość.
Nawet ten cholerny czas.
<laughs> Kurwa! Ten refren się dobrze zaczyna.
Musisz wierzyć, nie rozdzieli nas.
To nie ta piosenka.
<laughs>
Nawet ten cholerny
Co to za gostek, ty? Kojarzy ktoś go?
dzień. Musisz wierzyć, nie dobije mnie.
Jaca, co ty gadasz? Kaprysos
Stachurski, wiem, że to jest Stachurski, mordeczki, ale co on tu kurwa robi?
jak carbonara. Zatrudniłem typa do liczenia siana. Zapierdala. Bóg się modli do mnie o dolar. Loga, loga, odpłacenia kolka. Daj leki na zespół nadmiaru pęgi. Ogłoszenie bezdomnemu oddam Bentley. Baby, diamentowe szelki. Portfel taki gruby, jakby opierdalał stejki. Ciukam żelki, Gucci albo Fendi. 500 euro banknot, dobre na chusteczki. Piki waka łops. Kupiłem nowy język. Powiedziałem w nim, lubię lizać się z pieniędzmi. Siano, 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 hajs liczę znów.
<laughs>
Słowa, słowa
Taksi, jutro wyniki, tak jest, lecimy po fame, kurwa, Berserkers. Nawet z konta matki dzisiaj głosowałem.
nie omijają mnie.
Serio?
Nie wiem, co mam robić, odkąd nie ma cię. Może pozwól.
Znowu?
Ten Stachurski jest tutaj strasznie chujowy.
Musisz wierzyć, nie rozdzieli nas.
O, Rosalia taka modelka z IG. Aha, to tamta, tak?
Nawet ten cholerny dzień.
Ach, instagramowe modelki. Kiedyś to się robiło. Ach.
Musisz wierzyć, nie rozdzieli nas. Nawet ten cholerny dzień. Musisz wierzyć, nie dobije
Hubert również mówi, że 100% taksi. No jak? Musimy dać radę, kurwa, lecimy z tym. Czat, przypominam, że jak wejdziecie na stronę Hype MMA, kto jeszcze